Prawa ochronne na znak towarowy mogą również zostać unieważnione. Do unieważnienia dochodzi na skutek złożenia wniosku o unieważnienie. Podstawą do złożenia takiego wniosku może być natomiast występowanie wcześniejszych bezwzględnych przeszkód rejestracyjnych lub istnienie wcześniejszych praw podmiotów, niektórych wcześniejszych praw podmiotów trzecich. Do unieważnienia znaku towarowego może dojść e, całościowo względem wszystkich towarów i usług lub częściowo względem tylko niektórych z nich. Ponadto prawa do znaku towarowego mogą również wygasnąć. Dochodzi do tego na przykład na skutek upłynięcia okresu, na którym te, na, na które te prawa zostały udzielone, lub też na skutek zrzeczenia się praw ochronnych do znaku towarowego przed Urzędem Patentowym przez podmiot uprawniony. Do, ta, do takiego zrzeczenia również może dojść całościowo względem wszystkich towarów i usług lub częściowo względem niektórych z nich. We przypadku zrzeczenia się praw ochronnych wydawana jest również decyzja o wygaśnięciu praw ochronnych. Ponadto do wygaśnięcia praw ochronnych znak towarowy może dojść również w innych określonych w ustawie, na przykład w artykule sto sześćdziesiątym dziewiątym Prawa własności przemysłowej, przypadkach. Do takich przypadków należą między innymi sytuacja, w której znak towarowy nie był rzeczywiście używany przez nieprzerwany okres pięciu lat względem towarów i usług, do których został zgłoszony, bądź sytuacja, w której utracił znamiona odróżniające ze względu na to, że stał się oznaczeniem powszechnie używanym w obrocie.